Złoty chłopak. Ta scena wstrząśnie wszystkimi. Seyran czeka niewyobrażalne cierpienie. Ujawniamy szczegóły, to jedna z najbardziej szokujących scen w tureckich serialach. Finał serialu Złoty Chłopak zbliża się wielkimi krokami, a twórcy nie próżnują i robią wszystko, aby utrzymać widownię przed ekranami telewizorów. Zdradzamy, że Seyran zostanie niebawem porwana i poddana nieludzkim torturom. To nie mieści się w głowie, ile ta dziewczyna jeszcze wycierpi. Zobacz w galerii zdjęć, co ją czeka, Złoty chłopak. Seyran porwana. Będzie przez oprawców torturowana. Do tureckiego finału serialu Złoty Chłopak pozostało jeszcze kilka odcinków. Już możemy zdradzić, że miłość Seyran, Afra Saracoglu i Ferita, Mert Ramazan Demir, zostanie wystawiona na kolejną, ciężką próbę. Jakiś czas temu informowaliśmy, że do obsady tureckiej telenoweli dołączył nowy aktor, Melih Ozkaya, znany z roli Alego z Emanet. Wcieli się on w nowego adoratora Seyran, który pojawi się u jej boku po rozstaniu z Feritem. Gdy jednak okaże się, że Pelin kłamała w sprawie dziecka, a jego biologiczny ojciec zostanie ujawniony, Seyran i Ferit znów spojrzą na siebie przychylniejszym okiem. Niestety, Seyran będzie już zaręczona z Akinem, Melih Ozkaya, który tak łatwo nie odpuści sprawy. Kiedy para zacznie odbudowywać swój związek, Akin się wścieknie i zacznie planować zemstę. Porwie Seyran, zadając jej potworny ból. Urządzi jej piekło na ziemi. Seyran z serialu Złoty Chłopak umrze? Zwiastun zapowiadający ten odcinek Yali Kapkini wywołał ogromne poruszenie w mediach społecznościowych. Wygląda na to, że wszystkie dotychczasowe przeżycia Seyran są niczym w porównaniu z tym, co teraz przygotowali dla niej scenarzyści.
Uprowadzona Seyran zostanie poddana drastycznym torturom. Sceny, w których plecy dziewczyny obleły są kwasem, przeraziły widownię w Turcji. Czy ktoś zdąży w porę uratować Seyran z rąk ludzi Akina? Ukochaną Ferita czeka niewyobrażalne cierpienie. Sprawdźcie naszą galerię zdjęć. Złoty chłopak, porwanie i bestialskie tortury. Oto, co czeka Seyran. Akin nie daruje Seyran, że wróciła do Ferita. Chłopak będzie chciał także pomścić śmierć wujka Okesa. Tortury Akina i Mezida wobec Seyran zszokowały widownię w Turcji. Oprawcy obleją Seyran kwasem.